Afganistan, ziemia gór, pustyń i wiosek nietkniętych przez czas, wkrótce stał się cmentarzem tysięcy marzeń. Po atakach z 11 września 2001 roku Ameryka wysłała swoich żołnierzy do walki z talibami, wierząc, że misja będzie szybka i decydująca. Ale zamiast krótkiej wojny przekształciła się w 20 lat krwi, strat i bólu, z znacznymi stratami po wszystkich stronach, w tym wśród afgańskich cywilów i bojowników talibów. 7 października 2001 roku, mniej niż miesiąc po atakach z 11 września, Stany Zjednoczone rozpoczęły operację Trwała Wolność. Celem było usunięcie talibów od władzy i zniszczenie bezpiecznych schronień Al-Kaidy w Afganistanie. Tego ranka niebo nad Afganistanem wypełniło się dźwiękiem amerykańskich myśliwców, bombowców i pocisków manewrujących. Obozy szkoleniowe talibów, centra komunikacji i budynki rządowe zostały zaatakowane w pierwszej fali. Wraz z nalotami oficerowie CIA i jednostki sił specjalnych USA po cichu wkroczyli do Afganistanu. Współpracowali z Sojuszem Północnym, grupą afgańskich bojowników, którzy od lat opierali się talibom. Razem zaczęli wypychać talibów z ich twierdz. Ci amerykańscy żołnierze byli wysoko wyszkoleni, ale często działali w bardzo małych zespołach, poruszając się po górach i pustyniach, których nigdy wcześniej nie widzieli. Wielu nosiło wiązki gotówki, aby płacić lokalnym watażkom za wsparcie, podczas gdy inni jeździli konno obok afgańskich bojowników. Na początku talibowie wydawali się szybko załamywać. Miasta takie jak Kabul, Kandahar i Herat padły szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Bojownicy talibów opuszczali stanowiska, porzucając czołgi i broń. Amerykańscy żołnierze myśleli, że misja może zakończyć się w ciągu miesięcy. Było poczucie wczesnego zwycięstwa, a w domu w Stanach Zjednoczonych wielu wierzyło, że wojna będzie krótka, ale talibowie nie zniknęli naprawdę. Unikali bezpośrednich bitew, wycofując się w góry Tora Bora, pustynię południowego Afganistanu i za granicę do Pakistanu. Stamtąd zaczęli planować długą i cierpliwą walkę. W przeciwieństwie do regularnych armii stojących na otwartych polach, talibowie wybrali wojnę partyzancką. Mieszali się z wioskami, ukrywali w domach i używali głębokich jaskiń Afganistanu jako schronów. W 2002 roku wojna weszła w nową fazę. W surowych, bezlitosnych górach Paktia i Khost patrole zaczęły napotykać śmiertelne zasadzki. Bojownicy talibów byli cierpliwi i cisi, czekając godzinami wzdłuż grzbietów, z bronią ukrytą pod skałami lub kocami. Studiowali trasy patroli amerykańskich i wiedzieli, gdzie konwoje były najbardziej narażone. Gdy żołnierze wchodzili w wąskie przełęcze lub doliny, cisza się kończyła. Strzały i granaty rakietowe sypały się z klifów, pozostawiając mało miejsca na ucieczkę.
Jednym z najbardziej dramatycznych przykładów była Operacja Anakonda w marcu 2002 roku. Była to jedna z pierwszych dużych ofensyw wojennych, mająca na celu zmiażdżenie bojowników talibów i Al-Kaidy ukrywających się w dolinie Shahikot. Siły amerykańskie i koalicyjne wkroczyły do doliny, wierząc, że otoczyły wroga. Zamiast tego wpadły w pułapkę. Ponad 1000 bojowników talibów i Al-Kaidy okopało się w jaskiniach i umocnionych pozycjach wysoko w górach. Amerykanie znaleźli się pod brutalnym krzyżowym ogniem. Bitwa trwała ponad 2 tygodnie i była zacięta. Bojownicy talibów strzelali z ukrytych bunkrów, podczas gdy inni wystrzeliwali moździerze, które echem odbijały się po dolinie. Amerykańskie helikoptery próbujące lądować z posiłkami były trafiane ogniem z karabinów maszynowych. Linie zaopatrzenia zostały odcięte, ponieważ drogi stały się zbyt niebezpieczne do przekroczenia. Czasami pogoda pogarszała sytuację. Gęsty śnieg i mgła zamieniały góry w śmiertelny labirynt. 8 amerykańskich żołnierzy zginęło, a wielu więcej zostało rannych. Partnerzy koalicyjni, w tym afgańscy bojownicy i sojusznicy z innych narodów, również ponieśli straty. Szacunki sugerują, że setki bojowników talibów i Al-Kaidy zginęło w operacji, a gdy talibowie stali się śmielsi, znaleźli nowe sposoby na atakowanie amerykańskich żołnierzy. Do 2004 roku zmienili taktykę w sposób, który na zawsze zmienił wojnę. Zaczęli używać IED, czyli improwizowanych urządzeń wybuchowych. Były to bomby domowej roboty, ale ich wpływ był dewastujący. Z małą ilością pieniędzy i podstawowych materiałów bojownicy talibów stworzyli broń, która mogła zatrzymać nawet najpotężniejsze armie, przyczyniając się do wzrostu strat wśród sił koalicyjnych i afgańskich cywilów. Zakopywali bomby pod zakurzonymi afgańskimi drogami, ukryte w stosach skał lub zamaskowane w plastikowych pojemnikach, puszkach z paliwem, a nawet w martwych zwierzętach leżących przy drodze. Przewody ciągnęły się pod ziemią, prowadząc do spustu, który mógł być aktywowany przez mężczyznę obserwującego z wzgórza lub coś tak prostego jak płytka ciśnieniowa. Żołnierze przejeżdżający nie mieli ostrzeżenia. W jednej chwili żartowali ze sobą, a w następnej wybuch rozrywał ich pojazd, rozrzucając metal, ogień i pył wszędzie. Prowincje Kandahar i Helmand, od dawna uważane za serce talibów, były najbardziej śmiercionośne. Konwoje poruszające się przez wioski lub otwarte autostrady były atakowane prawie codziennie. Humvee używane w wczesnych latach wojny były zbudowane dla prędkości, nie przetrwania. Ich płaskie dna i cienki pancerz oferowały mało ochrony. Gdy IED eksplodował, odłamki przebijały drzwi i podłogi, zabijając wszystkich wewnątrz. Pentagon szybko zdał sobie sprawę z niebezpieczeństwa i pospiesznie wprowadził cięższe pojazdy, znane jako MRAP, czyli pojazdy odporne na miny i zasadzki. Były one zaprojektowane z kadłubami w kształcie litery V, które mogły odchylać wybuchy od załogi.
Uratowały niezliczone życia, ale nawet MRAP nie mogły gwarantować bezpieczeństwa. Niektóre bomby były tak duże, że mogły przewrócić cały pojazd do góry nogami, uwięziając żołnierzy wewnątrz, gdy płomienie się rozprzestrzeniały. Żołnierze opisywali terror jazdy drogą, gdzie każdy kamień, każdy stos ziemi lub nawet plastikowa torba unosząca się na wietrze mogła ukrywać bombę. Niektórzy nazywali to śmiercią przez przypadek. Żadna ilość treningu nie mogła przygotować ich na tę losowość. Talibowie znaleźli sposób na sianie strachu bez pokazywania twarzy. Ale bomby były tylko częścią terroru. Do 2006 roku talibowie zaczęli kopiować brutalne metody używane w Iraku. Najstraszniejszą z nich był zamachowiec samobójca. Była to broń, której żadna ilość pancerza czy treningu nie mogła całkowicie zatrzymać, ponieważ opierała się na osobie gotowej umrzeć tylko po to, by zabić innych. Te ataki powodowały również wysokie straty wśród cywilów, komplikując konflikt dalej. Samochody pakowano wybuchami i prowadzono z pełną prędkością w amerykańskie konwoje. Samo uderzenie było śmiertelne, ale wybuch, który następował, niszczył całe pojazdy, rozrzucając metal i płomienie po drodze. Motocykle, małe i szybkie, stały się innym narzędziem. Mogły przebijać się przez ruch, szybko zbliżać do punktów kontrolnych, a potem eksplodować w mgnieniu oka. Nawet mężczyźni chodzący po rynkach lub ulicach, ubrani jak zwykli cywile, przypinali bomby do ciał. Mieszali się z tłumami do ostatniego momentu, gdy wybuch rozrywał wszystkich w pobliżu. Ta nowa fala ataków zmusiła amerykańskich żołnierzy do życia w ciągłym podejrzeniu. Każda twarz stawała się pytaniem. Mężczyzna niosący drewno na opał na plecach mógł po prostu wracać do domu lub ukrywać wybuchy. Dziecko biegnące w kierunku żołnierzy mogło szukać cukierków lub być wysłane jako rozproszenie przed atakiem. Nie było wyraźnej granicy między przyjacielem a wrogiem. Talibowie zaczęli też używać żywych tarcz. Ukrywali się w zatłoczonych wioskach, strzelając z domów, gdzie mieszkały rodziny. Wiedzieli, że amerykańscy żołnierze będą się wahać przed strzałem, jeśli w pobliżu będą kobiety lub dzieci. To nie chodziło tylko o przetrwanie. Chodziło o przekształcenie współczucia w słabość. Wielu żołnierzy opisywało poczucie winy płynące z tych chwil. Musieli podejmować decyzje w ułamku sekundy, wiedząc, że jeden zły strzał mógł zranić niewinnych, ale wahanie mogło kosztować ich własne życie. Ta taktyka przyczyniła się do szerszych debat na temat zasad zaangażowania i ochrony cywilów. I wkrótce jedna bitwa w odległej dolinie pokaże pełny koszt. Latem 2008 roku grupa amerykańskich żołnierzy wkroczyła do małej górskiej wioski Wanat w prowincji Nuristan, blisko granicy z Pakistanem. Plan polegał na zbudowaniu nowego posterunku, który mógłby zablokować trasy zaopatrzenia talibów pochodzące z drugiej strony granicy.
Było to odległe i izolowane miejsce, otoczone stromymi wzgórzami i gęstymi drzewami. Od początku żołnierze wiedzieli, że są narażeni. 13 lipca 2008 roku, tuż przed świtem, cisza doliny została przerwana. Ponad 200 bojowników talibów rozpoczęło masowy atak na nowy posterunek. Nadchodzili z otaczających grzbietów, strzelając z wyższego terenu z karabinów maszynowych, moździerzy i granatów rakietowych. Amerykanie wpadli w śmiertelną pułapkę. Ich baza była tylko częściowo zbudowana, z obroną jeszcze niewystarczająco silną, by odeprzeć tak duży atak. Walka była intensywna i chaotyczna. Żołnierze używali każdej broni, jaką mieli, by odepchnąć napastników. Niektórzy walczyli z niedokończonych okopów, podczas gdy inni strzelali z małych budynków, które szybko stały się pułapkami śmierci pod ciężkim ogniem. Talibowie zbliżali się coraz bliżej, a w niektórych miejscach walka sprowadzała się do zaledwie kilku metrów. Bitwa trwała godzinami. Amerykanie byli znacznie przeważeni liczebnie, a ich pozycje obronne padały jedna po drugiej. Gdy wreszcie przybyły posiłki helikopterami, szkody były już wyrządzone. 9 amerykańskich żołnierzy zginęło, a 27 zostało rannych. Niektórzy mężczyźni zostali zabici z bliskiej odległości, próbując bronić pozycji do ostatniego momenta. Była to jedna z najśmiertelniejszych ataków na siły amerykańskie w całej wojnie i pokazała, że talibowie mogą przenieść walkę bezpośrednio do amerykańskich baz. Straty talibów szacowano na około 100 bojowników. Ale to nie był ostatni raz, kiedy to zrobili. W październiku 2009 roku jedna z najbardziej szokujących bitew wojny miała miejsce w Combat Outpost Keating, odległej bazie w prowincji Nuristan. Stacjonowało tam tylko 54 amerykańskich żołnierzy. Baza została zbudowana w niskiej dolinie, otoczonej ze wszystkich stron stromymi górami. Ta lokalizacja czyniła ją prawie niemożliwą do obrony, ponieważ wrogowie mogli strzelać w dół na posterunek z wyższego terenu. Żołnierze mieszkający tam od dawna martwili się, że baza to pułapka czekająca na uruchomienie. Rano 3 października ponad 300 bojowników talibów rozpoczęło masowy atak. Otoczyli posterunek, strzelając z grzbietów powyżej. Rakiety i moździerze spadały, podpalając części bazy. Budynki płonęły, pojazdy eksplodowały, a linie komunikacji przerywały się. Żołnierze byli pod ciągłym ogniem, z małą szansą na odpoczynek lub przegrupowanie. W kilku punktach talibowie przebili zewnętrzne obrony, zmuszając do walki w bliskim quarters. Niektórzy żołnierze musieli walczyć wręcz, wiedząc, że jeśli upadną, wróg zajmie całą bazę. Godzinami bitwa szalała. Wezwano wsparcie lotnicze, ale nawet helikoptery miały problemy z celowaniem w bojowników ukrytych w górach. Sam posterunek został prawie zniszczony, a wkrótce po bitwie opuszczony. Wielu kwestionowało, dlaczego baza została umieszczona w tak niebezpiecznym miejscu od początku.
Ośmiu amerykańskich żołnierzy zginęło, a straty talibów szacowano na ponad 150. Talibowie przekształcili Afganistan w szachownicę krwi. Ale ból nie pochodził tylko z wielkich bitew. Przychodził też zdrad. Gdy armia USA zaczęła szkolić afgańskich żołnierzy i policję, by ostatecznie przejęli walkę, zaufanie miało być podstawą ich partnerstwa. Amerykańscy żołnierze często żyli, jedli i trenowali ramię w ramię z afgańskimi rekrutami. Uczyli ich obsługi broni, prowadzenia patroli i planowania misji. Ale ukryty w tej współpracy był niebezpieczny problem, w tym kwestie takie jak korupcja i infiltracja. Talibowie zdali sobie sprawę, że nie zawsze muszą walczyć bezpośrednio z siłami amerykańskimi. Zamiast tego zaczęli wysyłać bojowników lub lojalnych sympatyków do dołączenia do afgańskiej armii i policji. Ci mężczyźni nosili te same mundury, nosili tę samą broń i trenowali pod nadzorem amerykańskim. Ale gdy nadeszła odpowiednia chwila, nagle obracali broń przeciwko samym żołnierzom, którzy ich mentorowali. Od 2010 do 2012 roku te ataki zielony na niebieski, gdzie afgańscy sojusznicy zabijali amerykańskich żołnierzy, stały się jednym z najbardziej przerażających zagrożeń. Nie tylko liczby czyniły to strasznym, choć dziesiątki amerykańskich żołnierzy straciły życie w ten sposób. To było poczucie zdrady. Żołnierze, którzy dzielili posiłki, żarty i zaufanie z afgańskimi partnerami, nagle znajdowali się w zasadzce z bliskiej odległości. Tylko w sierpniu 2012 roku 15 Amerykanów zginęło z rąk mężczyzn w afgańskich mundurach. Te ataki często przychodziły bez ostrzeżenia. Niektórzy Afgańczycy byli długoterminowymi infiltratorami talibów. Inni zostali zradykalizowani z czasem lub zmuszeni przez insurgentów grożących ich rodzinom. Bez względu na powód, wynik był ten sam. Amerykańscy żołnierze zdali sobie sprawę, że nie mogą już w pełni ufać ludziom stojącym tuż obok nich. Zaczęli nosić broń wszędzie, nawet podczas snu lub relaksu w bazach, które miały być bezpieczne. Spotkania między Amerykanami a siłami afgańskimi stały się napięte, z amerykańskimi wojskami trzymającymi jedną rękę na karabinach. 6 sierpnia 2011 roku tragedia uderzyła w Afganistanie. Amerykański helikopter Chinook, niosący siły specjalne, leciał przez prowincję Wardak w nocy. Helikopter był na misji wsparcia wojsk już w walce, ale gdy zbliżał się do strefy lądowania, bojownicy talibów ukryci w okolicy wystrzelili granat rakietowy. Helikopter został trafiony i w ciągu sekund rozbił się. Na pokładzie było 38 osób, w tym 30 Amerykanów, 7 afgańskich żołnierzy i tłumacz. Wśród Amerykanów było 22 Navy SEALs, wielu z legendarnego zespołu SEAL Six, tej samej jednostki, która przeprowadziła rajd, w którym zginął Osama Bin Laden zaledwie 3 miesiące wcześniej. Wszyscy na pokładzie stracili życie. Stało się to najbardziej śmiercionośnym dniem dla sił USA w długiej wojnie. Talibowie natychmiast świętowali.
Chcieli pokazać, że żadna jednostka, nawet zespół SEAL Six, nie jest nietykalna. Ich propaganda wykorzystała ten atak, by inspirować więcej bojowników i udowodnić, że nadal mogą kontratakować po śmierci Bin Ladena. W Stanach Zjednoczonych wiadomość wysłała fale uderzeniowe przez rodziny wojskowe i cały naród. Dla krewnych poległych ból był nie do zniesienia. Ci mężczyźni byli postrzegani jako niektórzy z najsilniejszych i najodważniejszych Amerykanów, a jednak oni też byli podatni. Wielu Amerykanów, którzy śledzili wojnę uważnie, zaczęło pytać, dlaczego tyle żołnierzy nadal ginie po dekadzie walki. Gdy prezydent Obama wysłał 30 dodatkowych wojsk do Afganistanu w 2010 roku, wielu wierzyło, że to może być punkt zwrotny wojny. Strategia polegała na wciśnięciu się głęboko w twierdzę talibów. Nadzieja była taka, że przytłaczająca liczba zmiażdży talibów i da afgańskim siłom szansę na zbudowanie kontroli. Ale rzeczywistość była o wiele mroczniejsza. Walki, które nastąpiły, były jednymi z najbardziej intensywnych w całej wojnie. W 2010 roku prawie 500 amerykańskich żołnierzy straciło życie. W następnym roku zginęło ponad 400. Te 2 lata stały się najbardziej śmiercionośnym okresem dla wojsk USA w Afganistanie. Tysiące więcej zostało rannych, wielu tracąc kończyny od bomb przydrożnych. Talibowie i inne grupy powstańcze również poniosły ciężkie straty w tym okresie. Wzrost wojsk stworzył więcej bitew, ale niewyraźne zwycięstwo, które obiecali liderzy. Amerykańskie patrole często zajmowały obszary za dnia, tylko po to, by zobaczyć powrót talibów w nocy. Żołnierze byli wyczerpani, patrolując drogi pełne materiałów wybuchowych i wiedząc, że każdy krok mógł być ostatnim. Dla wielu zaczęło się wydawać, że walczą te same bitwy w kółko, bez końca w zasięgu wzroku. Do 2012 roku frustracja rosła wśród wojsk. Zastanawiali się, czy wszystkie ofiary coś zmieniają. Wróg wydawał się nieskończony, a każdy zysk był kruchy. Wtedy przyszedł nieskończony cykl wycofania i powrotu. Do 2013 roku Stany Zjednoczone zaczęły wycofywać swoje wojska z Afganistanu. Bazy i małe posterunki, które kiedyś trzymały amerykańskich żołnierzy, teraz przekazywano afgańskiej armii i policji. Na papierze wyglądało to na postęp. Ale na ziemi talibowie nigdy naprawdę nie odeszli. Jak tylko jedno miejsce zostało wyczyszczone, bojownicy wracali po odejściu Amerykanów. Dla amerykańskich żołnierzy, którzy zostali z tyłu, stało się to cyklem, który wydawał się nigdy nie kończyć. Walczyli w tych samych dolinach i wioskach raz po raz. Miasto, zabezpieczone z ciężkimi stratami, w 2014 roku mogło być znów pod kontrolą talibów zaledwie miesiące później lub w następnym roku. Wojna wydawała się uwięziona w pętli, bez prawdziwej linii mety w zasięgu wzroku. Afgańskie siły bezpieczeństwa miały przejąć pełną odpowiedzialność, ale zmagały się z tym.
Wiele jednostek było słabo zaopatrzonych, niedoszkolonych i często zmagało się z korupcją w swoich szeregach. Niektórzy żołnierze i policjanci dezerterowali, podczas gdy inni potajemnie współpracowali z talibami. To pozostawiało amerykańskie wojska sfrustrowane, wiedząc, że ich ofiary często rozpadały się w momencie, gdy odchodzili. Do 2016 roku siły USA były głównie w roli wspierającej, szkoląc afgańskie wojska, przeprowadzając naloty i wykonując specjalne operacje rajdowe. Ale nawet wtedy straty nadal nadchodziły. Każdy patrol niósł te same ryzyka co wcześniej. Bomby przydrożne, zasadzki i niespodziewane ataki nadal zabijały i raniły Amerykanów i Afgańczyków. Jednak talibowie mieli jeszcze jeden ostatni rozdział do napisania. Latem 2021 roku Stany Zjednoczone przygotowywały się do opuszczenia Afganistanu po 20 długich latach wojny. Bazy zostały zamknięte, a wojska wywiezione tysiącami. Ostatnia misja skupiała się na wywiezieniu jak największej liczby amerykańskich obywateli, sojuszników i afgańskich rodzin, które pomagały USA z kraju, zanim talibowie przejmą pełną kontrolę. Lotnisko w Kabulu stało się centrum ewakuacji. Każdego dnia tysiące zdesperowanych ludzi tłoczyło się przy bramach. Rodziny pchały się do przodu, mając nadzieję na bezpieczeństwo na jednym z ostatnich lotów. Scena była napięta i przytłaczająca. Żołnierze stali na straży, próbując zarządzać chaosem, jednocześnie pozostając czujnymi na ataki. 15 sierpnia talibowie wkroczyli do Kabulu z małym oporem. W ciągu dni miasto było ich. To uczyniło lotnisko jedyną drogą ucieczki dla tych, którzy próbowali uciec. Amerykańskie wojska wraz z siłami sojuszniczymi pracowały przez całą dobę, aby utrzymać ewakuację w ruchu. Była to jedna z największych operacji lotniczych w historii USA. Ale niebezpieczeństwo nigdy nie było daleko. Talibowie nie byli jedynym zagrożeniem. Inna grupa, ISIS-K, afgańska gałąź Państwa Islamskiego, chciała udowodnić, że nadal jest potężna. Widzieli zatłoczone lotnisko jako idealny cel. 26 sierpnia 2021 roku uderzyła tragedia. Przy bramie Abbey, gdzie amerykańscy Marines przeszukiwali cywilów przed wejściem na lotnisko, zamachowiec samobójca wślizgnął się w tłum. Wybuch był masywny, rozrywając żołnierzy i cywilów. W tym jednym momencie zginęło 13 członków służb amerykańskich, w tym 11 Marines, jeden sanitariusz marynarki wojennej i jeden żołnierz armii. Ponad 170 afgańskich cywilów również straciło życie, ludzie, którzy mieli nadzieję na ucieczkę. Atak był szokujący nie tylko z powodu strat, ale dlatego, że wydarzył się tak blisko końca najdłuższej wojny Ameryki. Był to ostatni śmiertelny cios na siły amerykańskie w Afganistanie, pieczętujący ostatni rozdział wojny we krwi.
Późniejsze dochodzenia zidentyfikowały napastnika i potwierdziły wyzwania bezpieczeństwa podczas ewakuacji. Ewakuacja kontynuowana była w dniach po tym, ale poczucie smutku wisiało ciężko. Żołnierze dźwigali ciężar świadomości, że ich ostatnia misja zakończyła się heartbreakiem. Rodziny w domu opłakiwały bliskich, którzy przetrwali lata rozmieszczeń, tylko po to, by zginąć w ostatnich dniach wojny. Wydarzenie podkreśliło szersze złożoności geopolityczne, w tym rolę aktorów regionalnych i długoterminowe wpływy na społeczeństwo afgańskie.